Stolica, Palma de Mallorca. Coś do rączki i biegać i zwiedzać. Fior di Palma. Wpadajcie, wcinajcie, idziemy zwiedzać dalej.
Cześć! Dziś zabieramy Was w podróż po najciekawszych miejscach Majorki, największej wyspy hiszpańskich Balearów. Wyspa oferuje nie tylko jedne z najpiękniejszych wyspiarskich krajobrazów na całym Morzu Śródziemnym, kusi też perłami architektury o wielowiekowej przeszłości. Na początek zabieramy Was właśnie w takie miejsce, do Alcudii. Tutejsze stare miasto otoczone średniowiecznymi murami, z wąskimi uliczkami i kamienicami, które wyglądają, jakby czas się tu zatrzymał, to miejsce z duszą. I tak właśnie jest. Alcudia to jedno z najstarszych miast na wyspie. Jej historia sięga czasów rzymskich, kiedy w tym miejscu znajdowało się miasto Polencja, stolica Majorki w czasach Cesarstwa Rzymskiego. Później w okresie arabskim osada została nazwana Alcudia, co po arabsku oznacza wzgórze. I faktycznie miasto leży na lekkim wzniesieniu, z którego rozciąga się piękny widok na okolicę. Po odbiciu wyspy przez chrześcijan w XIII wieku powstały tu mury obronne, które do dziś są jednym z największych symboli Alcudii. Warto wejść na te średniowieczne mury, można się po nich przespacerować i zobaczyć Alcudię z zupełnie innej perspektywy.
Dachu. <laughs>
Niesamowity widok.
Tutaj bardzo gorąco, mimo tego, że te budynki są obok siebie położone i mamy cień, to nie ma przewiewu, ale jest naprawdę pięknie.
Tak, a jesteśmy teraz na
Murach.
<laughs> Brawo, trafione!
<laughs> Trafiłem! Jesteśmy na murach.
Tak, super, świetnie.
Idziemy murami. Mury na szczęście są zabezpieczone, bo są dość wąskie i wysokie.
Tak. I ja jestem pierwszy raz na takowych.
Widać dachy Alcudii, też ciekawy widok. Generalnie jest bardzo ładnie, tylko tyle, że jest coraz więcej ludzi. Jest wpół do 11 i z każdą chwilą zwiększa się tłum.
Koniecznie zgubcie się w labiryncie uliczek. Serio, to najlepszy sposób, żeby odkryć prawdziwy klimat tego miejsca. Co chwilę trafia się na jakieś urokliwe zaułki, małe sklepiki z lokalnym rękodziełem, a między nimi zabytkowe domy, jak na przykład Casa Torro, gdzie mieści się jedna z najpiękniejszych bibliotek na całych Balearach. A jeśli będziecie tu we wtorek albo w niedzielę, to koniecznie zajrzyjcie na targ. Od rana całe Stare Miasto tętni życiem. Są lokalne sery, oliwki, świeże owoce, zapach przypraw w powietrzu i mnóstwo kolorowych stoisk z pamiątkami. To idealne miejsce, żeby poczuć prawdziwy rytm Majorki.
Słuchajcie, kupiliśmy taki przepyszny paprykowy dżemik do serków i powiem wam, przepyszne. Tutaj można kupić. Tu jest cena. Słuchajcie, ile mililitrów ma, co polecamy. Marokański wyrób. Delicious.
A po wszystkim warto przysiąść na placu Konstytucji, zamówić kawę i po prostu obserwować życie wokół. Spacerujących ludzi, dzieci biegające między stolikami, muzykę w tle. To właśnie Alcudia w pigułce. Trochę spokojniejsza, mniej turystyczna, a przez to naprawdę pełna uroku. Teraz czas na stolicę wyspy, Palma de Mallorca, a w niej już z daleka widzimy symbol miasta, imponującą katedrę Świętej Marii, dla miejscowych La Seu. To moment, w którym warto wziąć głęboki oddech i po prostu się rozejrzeć. Sylwetka katedry nad zatoką robi wrażenie. Katedrę budowano przez ładnych kilkaset lat. Budowę rozpoczęto w roku 1229, by skończyć dopiero w 1601. Owe kilkaset lat obejmuje różne epoki w architekturze, ostatecznie jednak zbudowana w miejscu dawnego meczetu świątynia prezentuje najbardziej okazałą wersję gotyku śródziemnomorskiego. Bez dwóch zdań kościół wart jest zwiedzenia, ale przygotujcie się na dłuższą wizytę, bo i powierzchnia jest spora i atrakcji w niej dużo. Ot choćby ogromne różane okno. Ogromna rozeta, przez którą wpada światło i tworzy magiczną atmosferę w środku. Kiedy chcieliśmy się dowiedzieć przed wyjazdem czegoś o katedrze, uderzało silne eksponowanie w przewodnikach nazwiska Antonio Gaudiego, katalońskiego geniusza architektury. Jadąc tu spodziewaliśmy się niemalże drugiej Sagrada Familia, ale prawda jest taka, że jedynym naprawdę widocznym efektem pobytu Gaudiego w tym miejscu jest baldachim jego projektu znajdujący się w prezbiterium, mający symbolizować koronę cierniową. Inne wykonanie pod jego nadzorem prace dotyczyły raczej przebudowy związanej z następstwami trzęsienia ziemi, jakie miało miejsce w roku 1851 i nie są tak bardzo widoczne dla laika.
Nie mniejsze wrażenie od wnętrza katedry robi widok na wybrzeże, jaki roztacza się u jej podnóża. Warto przespacerować się po porcie, ale jak na całej wyspie uważajcie na kieszonkowców. A jeśli pójdziecie w drugą stronę, zwiedzicie urokliwe uliczki Starego Miasta. Wąskie, dające cień i odpoczynek od palącego słońca, z dziesiątkami butików z lokalnymi pamiątkami, ceramiką, rzemiosłem. Palma ma silną tradycję rzemieślniczą, obejmującą wyroby z drewna oliwnego, hafty czy szkło artystyczne. Tutejsza główna ulica, Carrer de Sant Miquel, to taka mini La Rambla z Barcelony. Sympatyczna, ale do rozmachu jej katalońskiej odpowiedniczki jest tu daleko.
Taki szybki tip. W Valldemosie pamiątki kosztują taniej, aniżeli tutaj w stolicy wyspy, więc jeżeli chcecie sobie coś tam zakupić, to oczywiście my proponujemy w Valldemosie.
Tuż obok katedry, u podnóża Pałacu Królewskiego, znajdują się ogrody królewskie, z których możemy podziwiać piękne widoki na Pałac Almudaina i katedrę La Seu. Ogrody te z zacienionymi alejkami, fontannami i tropikalną roślinnością oferują spokojną atmosferę i są idealnym miejscem na spacer i wypoczynek. To ostatnie zdanie jest raczej wyrazem dobrych chęci autorów przewodników, bo prawda jest taka, że jest tu tłoczno i głośno, a spora część zacienionych alejek zajmowana jest przez sprzedawców wszelkiego możliwego badziewia. Żeby była jasność, same w sobie ogrody są piękne. Ich historia sięga czasów muzułmańskich, kiedy to służyły jako królewskie ogrody przy pałacu Almudaina. Po przejęciu wyspy przez chrześcijan ogrody zostały przekształcone i rozbudowane, ale zachowały swój pierwotny arabski charakter. Tyle, że w sezonie nijak nie da się tego spokojnie kontemplować. Jeszcze ciekawa historyjka o Palmie de Mallorca. Mają tutaj metro. To jest półmilionowa metropolia i słuchajcie, w ciągu 3 lat wybudowano 8,5 kilometra trasy metra, które składają się na 9 stacji metra. W 3 lata. Jakby wam to jakoś współgrało z szybkością budowy metra warszawskiego, to jesteście lepsi od nas, bo nam to nijak nie współgra. Taka ciekawostka.
In the past, I messed up, gave too much.
Czas na Valldemossę. To piękne miasteczko leżące w zachodniej części Majorki, 17 km od Palmy. Już w trakcie dojazdu miasteczko robi wielkie wrażenie swą zabudową otoczoną górami. Niemal na każdym domu Valldemossy zobaczymy charakterystyczne kafle ze świętą Kataliną Tomas, znaną też jako Katarzyna z Palmy. To jedyna święta z Majorki, która urodziła się właśnie w Valldemossie w 1533 roku. Kanonizowano ją w roku 1930 i jej kult w tym mieście jest bardzo żywy. Kolorowe kafle przedstawiają sceny z życia Katarzyny i prośby o jej wstawiennictwo. Lokalny produkt kulinarny to coca de patata, rodzaj ziemniaczanych bułeczek, które świeże są całkiem smaczne. Koniecznie trzeba tu odwiedzić klasztor Kartuzów, w którym mieszkali Fryderyk Chopin i George Sand oraz ich dzieci zimą przełomu 1838 i 1839 roku. Wynajęli celę może i skromną, ale za to z oszałamiającym widokiem z tarasu. Już po miesiącu pobytu Chopin zaczął uskarżać się na pogodę i miejscową kuchnię. Zima tego roku była wyjątkowo deszczowa. Biedny Fryderyk przeziębił się, a na dodatek pianino tygodniami stało w porcie w Palmie, ponieważ trzeba było zapłacić za nie podatek. Kompozytor grał w tym czasie na miejscowym pianinie, którego jakość nie przystawała do skali jego talentu. Mimo wysiłków obecnych administratorów klasztoru, trudno jest ukryć, że po wizycie pary sławnych kochanków niewiele tu zostało. Miejscowi, obawiając się gruźlicy, spalili większość wyposażenia pomieszczeń, w którym mieszkali Chopin i Sand. W klasztornej celi numer 2 i 4 zgromadzono zachowane pamiątki, listy i rękopisy, portrety, szkice oraz pianino. Jest także maska poświętna Chopina i pukiel jego włosów, który zachowała w książce George Sand. W klasztorze założono w 1929 roku prywatne muzeum. Za 5 euro od osoby można zwiedzić celę, w której mieszkał słynny Polak z partnerką. Można to oglądać pianino zamówione przez kompozytora w Paryżu, które dotarło do Valldemossy na 3 tygodnie przed jego wyjazdem. Wyjeżdżając, Chopin i Sand nie chcieli po raz drugi płacić wysokiego cła i zostawili je dyrektorowi banku, w którym Sand miał otwarte konto, zapewne w formie rozliczenia. W bankierskiej rodzinie przechodziło z pokolenia na pokolenie. Obecnymi jego właścicielami są spadkobiercy dyrektora banku, którzy administrują celą Chopina i Sand. Od 1932 roku instrument jest wystawiany w tej samej izbie, w której grał na nim kompozytor. W cenie biletu za zwiedzanie klasztoru mamy też krótki koncert chopinowski, który robi spore wrażenie w tych historycznych wnętrzach, podobnie zresztą jak całe miasteczko.
Co? Piękna Valldemossa, słuchajcie. Bardzo mi się podoba. Bardzo. I tu błądzimy, chodzimy.
A teraz zabieramy Was na jedną z najbardziej szalonych i widowiskowych tras w całej Europie. To Droga Węża. Nie, dlaczego?
Przed nami droga węża. Przecież
To węża czy smoka?
A smoka czy węża? A jak powiedziałeś?
Węża zdecydowanie. To droga to absolutny majstersztyk inżynierii. Ma niecałe 13 km długości, ale uwaga, ponad 800 metrów różnicy wysokości i aż 26 ostrych zakrętów. W tym ten legendarny, gdzie droga zawraca sama pod sobą. To tak zwany węzeł krawata. Trasa została zbudowana w 1932 roku przy użyciu wyłącznie ludzkiej siły, bez ciężkiego sprzętu. Kiedy jedzie się tą serpentyną, z każdym zakrętem jest tylko wow!
Wow! Oj, przepraszam, ja tak głośno.
No. Skały, przepaście, widoki aż po morze. Ale niech was nie zwiedzie jej uroda, to nie jest droga dla kierowców o słabych nerwach. Zakręty są ciasne, a momentami droga ma tylko kilka metrów szerokości. To jedna z tych tras, gdzie sam przejazd jest atrakcją. O ile lubicie adrenalinę, góry i bajeczne widoki. Z informacji praktycznych, jeśli planujecie tu wjechać, zróbcie to rano, zanim ruszą autokary z wycieczkami. Najlepiej wypożyczyć małe auto, z takim na przykład SUV-em można tu się nieźle napocić. Wyzwanie stanowią głównie mijanki z autokarami, bo droga w niektórych miejscach zwęża się do jakichś 2 metrów szerokości i proste minięcie się jest tu praktycznie niemożliwe. Droga zaczyna się na skrzyżowaniu z drogą MA10 w pobliżu akweduktu i kończy się w Sa Calobra jako ślepa uliczka parkingiem w pobliżu plaży. Pokonanie jej zajmuje około 25 minut. Ale na dole czeka nagroda, malownicza zatoczka Sa Calobra z turkusową wodą i wąwozem, który Wam zaraz pokażemy. W pewnym momencie droga po prostu się skończy, więc nie pozostaje nic innego, jak zostawić auto na jednym z płatnych parkingów i ruszyć pieszo nadmorską promenadą w kierunku miasteczka. Sa Calobra była niegdyś małą i niedostępną wioską rybacką, ale od kiedy została wybudowana słynna droga, stała się jedną z największych atrakcji turystycznych wyspy. Na samym początku promenady znajduje się zejście do niewielkiej zatoczki z turkusową wodą i piaszczysto-kamienną plażą, gdzie można zrobić pierwszy przystanek.
Wokół zatoki ulokowały się też restauracje. Ceny w większości z nich są naprawdę wysokie, a jakość kuchni ponoć mocno przeciętna. Idąc dalej dojdziemy do pierwszego, a potem do drugiego tunelu, które prowadzą do pięknej plaży ukrytej wśród skalistych klifów. To tak zwane Wrota Raju, czyli największa atrakcja Sa Calobry. Mała, urocza plaża z niesamowicie turkusową wodą. Niestety, choć może to i lepiej, nie ma tu żadnej infrastruktury ani udogodnień. Nie można też uprawiać żadnych sportów wodnych, a jeśli planujecie spędzić na plaży więcej czasu, prowiant najlepiej zabrać ze sobą. Warto wiedzieć, że sama zatoka jest jednocześnie ujściem najdłuższego na wyspie wąwozu.
I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
Z Sa Calobra przepłyniemy statkiem wzdłuż klifowego północno-zachodniego wybrzeża Majorki do PortdeSoller. Rejs nie będzie długi, ale trudno go będzie zapomnieć. Na chwilę przestanę gadać, bo nie chcę wam psuć widoku.
Leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time.
Jeszcze tylko miniemy latarnię z 1862 roku i już jesteśmy w PortdeSoller. To otoczone górami Serra de Tramuntana urokliwe miasteczko portowe położone na zachodnim wybrzeżu wyspy. Słynie z kilku rzeczy, ale przede wszystkim z pomarańczy oraz zabytkowego drewnianego, no właśnie pomarańczowego pociągu, który łączy PortdeSoller z miasteczkiem Soller. Pociąg ten kursuje już od ponad 100 lat, stanowiąc nie tylko środek transportu, ale także jedną z głównych atrakcji turystycznych. Bilet w jedną stronę kosztuje około 9 euro. Warto. Ale zanim wsiądziemy do pociągu, spróbujmy tutejszego deseru na bazie lodów i świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy. Wejdźcie do dowolnej restauracji w porcie i powiedzcie copa please, a potem to już tylko odlot. Wracając do pociągu. Budowa tej trasy zaczęła się po otwarciu linii kolejowej z Palmy do Soller. W sumie ułożono prawie 5 km torów. Choć od początku tramwaj przeznaczony był do przewozu ludzi, to transportowano nim także m.in. świeże ryby czy węgiel. Część kursujących na tej trasie wagonów to oryginały z 1912 roku, zamawiane w Saragossie.
Dolina Sóller słynie z sadów owoców cytrusowych, a pomarańcze, jak już wcześniej wspominałem, stały się jej symbolem. Podróż tramwajem z portu do miasta Sóller jest krótka, ale pełna wrażeń. Nikt tu się nie spieszy, bo lepiej się na spokojnie rozejrzeć, niż gnać do celu. No pięknie tu jest. Dojechaliśmy do miasta Sóller, położonego w wyjątkowo malowniczej dolinie. Nad miastem dominuje Puig Major, najwyższa góra na wyspie o wysokości 1445 metrów nad poziomem morza. W Sóller znajdziemy wąskie uliczki, piękne kościoły, muzea i sklepiki z pamiątkami, ale też cukiernie. Warto dać im szansę. Centralnym punktem jest tu Plac Konstytucji z przepięknym neogotyckim kościołem świętego Bartłomieja. Plac jest niewielki, a dodatkowo w sobotę odbywają się na nim targi rękodzieła i w miasteczku panuje wtedy niewyobrażalny tłok. Kolejny raz ostrzegamy przed kieszonkowcami. Obok świątyni znajduje się budynek banku, Banco de Sóller, zaprojektowany przez Juana Rubio, który odpowiedzialny był również za projekt fasady kościoła świętego Bartłomieja. Jednym z ciekawszych miejsc w Sóller jest modernistyczny dworzec kolejowy. Na parterze budynku mieści się małe, bezpłatne muzeum, w którym możemy podziwiać pracę Pabla Picassa i Juana Miro. Większość turystów trafia do niego dość przypadkowo. Sam pociąg jest zabytkowy, drewniany i mega klimatyczny. Jeździ nieprzerwanie od 1912 roku i był niegdyś kluczowym środkiem transportu dla mieszkańców. Służył także do przewożenia cytrusów z Doliny Pomarańczy. Trasa jest niezwykle malownicza, choć spora jej część przebiega w tunelach. W sumie mamy tu 13 tuneli o długości od 33 do ponad 2800 metrów. Na szczęście tuż przed stacją końcową przewidziano krótki postój. Lecimy do Cap de Formentor. To obowiązkowy punkt zwiedzania Majorki. Bez tego pobyt tutaj się nie liczy, przynajmniej według przewodników. Półwysep ma 20 km długości i stanowi przedłużenie gór Serra de Tramuntana oraz najdalej na północ wysuniętą część Majorki. Przylądek jest dobrym punktem widokowym na pobliską Minorkę, a strome zbocza stanowią idealne tło zdjęć do Instagrama, ewentualnie do kontemplacji bezkresu Morza Śródziemnego. Żartowałem. Ale zacznijmy od plaży Formentor, bo to jedna z najpiękniejszych plaż na Majorce, oznaczona zresztą błękitną flagą. Punktem startowym do wycieczek w ten rejon wyspy jest miasteczko Port de Pollença, skąd popłyniemy katamaranem na plażę. Plaża Formentor otoczona jest pięknym lasem sosnowym i górami. Choć ma prawie kilometr długości, to jest stosunkowo wąska, dlatego w sezonie najczęściej bywa zatłoczona.
Woda ma tu niesamowity turkusowy kolor, a wybrzeże jest w przeważającej części piaszczyste. Plaża odegrała też ważną rolę w historii turystyki na Majorce. W latach 20. XX wieku powstał tutaj luksusowy hotel Formentor, który stał się miejscem pobytu artystów, pisarzy i polityków z całego świata. Historia tego miejsca jest ściśle związana z rozwojem wyspy jako prestiżowego kierunku podróży. Dzięki swojemu uroczemu położeniu i wyjątkowemu klimatowi plaża stała się jednym z symboli Majorki.
Dużo ludzi.
Plaża jest ładna, ale jest taka specyficzna, bo ona jest tutaj porośnięta jakimiś takimi iglastymi, nie wiem, czy to są pinie, czy to jakaś sosna.
Tak.
W każdym razie nie ma tutaj palemek, to są drzewa iglaste i troszkę to przypomina w tej górnej części takie nasze plaże bałtyckie.
Zjeść można tutaj praktycznie tylko w jednym miejscu. Jest to coś w rodzaju baru mlecznego, a w każdym razie to w ten sposób to jest serwowane. Znaczy tak, można sobie tutaj samemu wybrać rzeczy, które chcemy zjeść. Zaraz wam pokażę. I tutaj są takie rzeczy typu kanapki gotowe, jakieś słodycze, soki, kawa, etc. A tam jest taki bar w rodzaju naszego baru samoobsługowego, szwedzkiego stołu. Czyli możemy sobie ponakładać te wszystkie rzeczy, a potem zapłacić tutaj. Tylko jest jeden mały problem. Popatrzcie na ceny. Cola 4,5 euro. Piwo najtańsze 4 euro. Heniek 4,5 euro. Woda 2,5 euro. Innymi słowy, jest tu drożej niż na statku. Jeżeli chcecie się zaopatrzyć w cokolwiek, to stanowczo radzę kupić to na statku, chociaż tam też tanio nie jest. A tutaj, no tutaj ceny są właśnie takie. Kanapka kosztuje 8 euro. W skrócie dwie kanapki, mała cola i mały henio kosztowały na nasze 90 zł. Szacuneczek.
A teraz udajmy się na punkt widokowy Mirador del Colomer. Mniej więcej 6 km od Port de Pollença znajduje się pierwszy i jednocześnie, naszym zdaniem, jeden z najpiękniejszych punktów widokowych całego Formentoru. Z tego miejsca zobaczyć można praktycznie cały półwysep. Góry, morze, klify, ba, spotykamy tu też stado dzikich kóz. Trudno ten punkt widokowy przeoczyć, bo na pewno dostrzeżecie przy drodze parking, który mimo sporych rozmiarów niemal zawsze wypełniony jest po brzegi. To znak, że warto się tu zatrzymać. Mirador del Colomer to właściwie kilka tarasów widokowych połączonych ze sobą siecią schodów i ścieżek poprowadzonych wzdłuż wysokiej skały na wysokości ponad 200 metrów.
Wchodzimy na punkt widokowy po wyspie Formentor.
Wietrznie. Wietrznie.
Choć na Majorce nie brakuje zachwycających krajobrazów, ten widok naprawdę zapada każdemu w pamięć. Końcowy punkt wycieczki na Formentor to latarnia morska z 1863 roku, mierząca 56 metrów, w której środku zlokalizowano restaurację. Ostatnie odcinki są naprawdę pełne zakrętów, ale widoki wszystko wynagradzają.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with
I to już koniec naszej wycieczki na Majorkę. Tradycyjnie prosimy o suba i lajka, a już niedługo pokażemy Wam miejsce trochę bardziej odległe od Majorki. Pozostańcie z nami. Cześć!
you say slow down. I don't like to move too fast. It drowns.